Raków Częstochowa kontra Radomiak Radom. Takie spotkanie czekało na nas w 10. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Gospodarze przystępowali do tego meczu po porażce aż 1-4 w Poznaniu. Radomiak z kolei szuka zwycięstwa w naszej lidze od 19 sierpnia i zwycięstwa 3-2 z Wartą. Pierwsza szansa dla Rakowa, uderza zza pola karnego Koczergin i dobrze broni Albert Posiadała. Wciąż jesteśmy pod polem karnym Radomiaka. Berggren odbija piłkę, Posiadała Rakowican! I gospodarze prowadzą 1-0. Rakowican to piłkarz, który był zamieszany w utratę dwóch goli w Poznaniu, a więc dzisiaj zmazuje plamę z ostatniego spotkania. To jego pierwszy gol w tym sezonie. Tu z kolei broni Vladan Kovačević uderzenie Semedo, a po chwili piękny gest na stadionie Rakowa. Słowa wsparcia dla profesora Filipiaka, który wczoraj w poważnym stanie znalazł się w szpitalu. Teraz już Rafał Wolski miał szansę gdzieś złapać na błędzie Vladana Kovačevicia. Teraz już druga część gry. Kitel na głowę do kogo? Do Bogdana Rakowicana. Nie miał żadnej bramki w tym sezonie Rakowican, a dzisiaj ma już dwie. A to kolejny rzut wolny, tym razem Koczergin do Johna Yeboaha. Yeboah i jest 3-0. Festiwal stałych fragmentów gry w drugiej połowie, a John Yeboah może świętować pierwszą bramkę dla Rakowa w Ekstraklasie. Pierwszą bramkę dla Rakowa w ogóle. Teraz Yeboah do Zwolińskiego. Zwoliński sam na sam z Posiadałą i górą bramkarz Radomiaka Radom. 98. minuta gry. Pedro Henrique zagrywa piłkę ręką we własnym polu karnym i Raków będzie miał rzut karny. Fran Tudor marnuje tę jedenastkę. Piłkarz, który wrócił po kontuzji do składu Rakowa Częstochowa. Tego powrotu nie uczcił jednak golem. Raków Radomiak 3-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.